Cześć, siemanko, witam wszystkich z tej strony NitroZyniak. W sumie i tak już wszyscy zostawili łapkę w górę, bo jesteście dobrymi widzami, więc śpiewamy pioseneczkę. Ten, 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 teryry, ten, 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 ten. Kolorowe kredki w pudełeczku noszę, kolorowe kredki bardzo lubią mnie. Kolorowe kredki, kiedy je poproszę, namalują wszystko to, co chcę. Namalują domek i na płocie kota i wesołe słonko na pochmurne dni. A gdy w kosmos lecieć przyjdzie mi ochota, prawdziwą rakietę namalują mi. Kolorowe kredki w pudełeczku noszę, kolorowe kredki bardzo lubią mnie. Kolorowe kredki, kiedy je poproszę, namalują wszystko to, co chcę. Kiedy jestem smutny, zawsze mnie pocieszą, siadamy przy stole i one, i ja. Malują cudaki, małpkę taką śmieszną, słonia na huśtawce i w rakiecie lwa. Tak więc dzięki wszystkim za obejrzenie, jeśli się podobało, zostawcie łapkę w górę. Miało być tak pięknie. Miało nie wiać w oczy nam i ociekać szczęściem. Miało być 100 lat, 100 lat.